Cieszymy się bardzo, że firmy, które współpracowały z nami do tej pory, przedłużyły umowę, ale też cieszymy się przede wszystkim z tego, że nowe podmioty dołączyły do naszego związku, a jak do naszego związku, to również do klubów. Pokazuje to, że pracę, którą wykonujemy na rzecz klubów sportowych, opłaca się i pokazujemy również, że ta praca daje konkretne, wymierne efekty.
Jestem współwłaścicielem firmy Aquic, a dzisiaj podpisaliśmy umowę z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej na, na sponsoring czwartej Ligi Mazowieckiej Kobiet. Zachęcam firmy, żeby wziąć udział w promocji, w wspieraniu piłki kobiecej, ponieważ jest to, jest to temat troszeczkę niedoceniony. Kobiety czekają na Waszą pomoc.
Od pierwszego września będę miał przyjemność prowadzić grupę piłkarską dziewcząt. To jest projekt bardzo innowacyjny, jeśli chodzi o Mazowiecki Związek Piłki Nożnej i Szkołę Mistrzostwa Sportowego, w której mam przyjemność pracować. Dziękuję bardzo za zaufanie prezesom Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, dziękuję pani dyrektor. Jest to dla mnie duże wyróżnienie, ale też bardzo duża odpowiedzialność, ponieważ wiem, że ten projekt może wynieść piłkę nożną kobiet ponad stan, w którym obecnie się znajduje u nas w regionie.
W Wawrze od lat inwestujemy w infrastrukturę sportową, w szczególności w boiska, ale także współpracujemy i wspieramy rozwój klubów. Dzisiejsze podpisanie umowy z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej jest ważnym etapem i szansą na to, aby jeszcze lepiej rozwijała się piłka nożna w naszej dzielnicy, kluby sportowe, a mamy nadzieję, że też zagości wiele imprez, eventów sportowych, które będą popularyzowały i piłkę nożną, i w ogóle aktywność sportową.
W dniu dzisiejszym miało bardzo duże wydarzenie, odbyło się bardzo duże wydarzenie w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej. Można powiedzieć, rok czasu zwieńczony podpisaniem wielu umów. Wiele umów zostało przedłużonych, ale też cieszy nas to, że Wojewódzki Związek Piłki Nożnej jest coraz lepiej postrzegany przez kluby, przez firmy, przez sponsorów, przez samorządy i ta współpraca układa się coraz lepiej.
Szanowni Państwo, podpisanie dzisiejszej, dzisiejszego listu intencyjnego z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej daje nam duże możliwości właśnie wspólnych eventów, które byśmy organizowali z klubami sportowymi. Kluby sportowe u nas w dzielnicy Wawer y, mają naprawdę bardzo dobrą infrastrukturę. Staraliśmy się wybudować nowe, nowe y, boiska, inwestować, pomagać klubom. Miejmy nadzieję, że ta współpraca jeszcze bardziej się rozszerzy na naszą dzielnicę.
Gdy rok temu rozpoczynaliśmy współpracę z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej obejmującą rozgrywki czwartej ligi, dopiero się poznawaliśmy, nie, nie wiedzieliśmy też do końca, na co możemy liczyć, czego się spodziewać. To była nasza pierwsza współpraca. No natomiast Mogę tylko życzyć każdemu sponsorowi e, takiego zespołu e, po stronie partnera, jaki jest w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej.
Dzisiaj szczególny dzień zarówno dla Decathlon Polska, jak i Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Kolejna niesamowicie istotna umowa podpisana. Zaczynaliśmy od futsalu, później czwarta liga, a dzisiaj partnerstwo czwartej ligi techniczne, oficjalna piłka tychże rozgrywek, ale też partnerstwo techniczne i partner tytularny piątej ligi, czegoś, co jest innowacyjne na polskiej piłce nożnej.